Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze. To lepiej uważaj, żeby potem płaczu nie było. Także działaj mi i żebyś mi był na tonażu dziennym. Siema, siema. Witam serdecznie. Dziś mamy sobotę. Sobota i lecimy trinio. Triceps, wyciskanie w wąskim chwycie. I tam będzie czwarta, ostatnia seria, wyciskanie sztangi za głowy. Potem tu będzie teraz trzecia seria robocza. Yy, Potem jak skończę to ćwiczenie, to mi jeszcze tu zostaną dwie serie, to w międzyczasie będę tu robił wyciskanie francuskie, a potem przejdę na poręcze i od cała filozofia. Nic się na razie nie zmienia. Ćwiczenia cały czas te same, bo, bo moim zdaniem to są najlepsze ćwiczenia na triceps. No jeszcze dobre jest ściąganie linki wyciągu górnego, no ale nie będę dzisiaj robił, bo worek wisi, nie chce mi się zdejmować. Ach. Fa. Pa. Ta. Dołożyłem, dołożyłem tutaj pięć kilo. Zawsze robię pięć kilo mniej, to znaczy kontuzję. A dzisiaj mam pierwszy trening. Pierwszy trening wyciskania od wielu, wielu tygodni bez bólu. Bo jak wiecie, robiłem cały czas, ja robiłem, tak, mówiłem, że mam jakąś tam kontuzję, ale nie mówiłem co i nie powiem co. Yy... Ogólnie tam jeszcze odczuwam, tak jak na przykład, nie wiem, leżę, wezmę w pozycji jakieś tam ręce czy coś, czy tam nadmiernie rozciągnę, to jeszcze czuję to miejsce. Ale dzisiaj jest pierwszy trening od wielu, wielu tygodni, gdzie mnie, jak, jak wyciskam, to miejsce nie kuje, ani nie boli. A jeszcze tydzień temu, jeszcze parę dni temu w sumie, na początku tygodnia jeszcze czułem. I nie wiem, brałem P B C sto pięćdziesiąt siedem, cztery chyba albo pięć opakowań. Nie pomogło, nic. Nie pomogło. Yy...
Na kolana mi pomogło kiedyś, jak miałem poskręcane. A teraz nic, nic w ogóle, żadnej zmiany, nic. Nie wiem, czy, czy, te, czy, czy te P B C po prostu by... No nie mogło być podrobione, bo miałem, miałem od gościa z pewnego, pewnego źródła, bardzo pewnego, gdzie gościu był w czołówce strongman w Polsce. Myślę, że po prostu, nie wiem, może za blisko tego miejsca wbijałem i się stan zapalny cały czas robił, bo podobno, że jak wbijasz za blisko, to, to się stan zapalny robi. Ja tego leku podawałem codziennie dużo. Może, może po prostu ten stan zapalny cały czas był, a może dopiero teraz to... Ale to niemożliwe, żeby po dwóch tygodniach. I co mi pomogło? Po prostu zwykła maść, to co zawsze używam, maść przeciwbólowa. Yy, mocno ją smarowuję, mocno ją wklepuję i po prostu opokan, opokan. I po prostu opokan. Nie wiem, może też za dużo tych prądów stawiałem. Prądy takie, ta maszyna do tych prądów. Może za mocne te prądy dawałem. Może to podrażniało cały czas to miejsce. No niby prądy miały działać przeciwbólowo, przeciwzapalnie, poprawiać ukrwienie. Może za mocno, za mocne, za mocne te, te wstrząsy były. Bańki też, też wstawiałem. Yy, rolowałem piłeczką taką kauczukową. Akurat po tym to czułem, że akurat jest lepiej, jak porozbijałem to miejsce. W każdym bądź razie dzisiaj jest pierwszy trening od długiego, długiego czasu właśnie, że bez bólu. Jeszcze jakieś cztery, nie, jakieś sześć tygodni temu, cztery, może, może pięć, cztery, cztery, pięć tygodni temu było już ok. Też już mnie nie bolało. I poszedłem, zrobiłem, zrobiłem sobie yy, walkę z cieniem z hantelkami. No i od tamtej pory na, na drugi chyba, czy na trzeci dzień robiłem klatę i z powrotem to samo. Yy, nie wiem, teraz robiłem na przykład walkę z hantelkami w poniedziałek chyba, albo we wtorek. osiem chyba rund, po trzy minuty. I jest ok. Także miejmy nadzieję, że już kurwa to się zaleczy, bo już to za, za długo trwa. Aczkolwiek ja cały czas jestem, jakby powiedzieć, w treningu, nie? To też jest inaczej. Jakbyśmy na, jakbym na przykład nie trenował, to pewnie już by było po problemie, ale jak tu nie trenować, jak, jak boli, fakt boli, tak? Ale nie to, że nie można nic robić, nie? Zawsze można coś robić. Nawet z lekkim bólem.
Ale miejmy nadzieję, że już będzie wszystko ok. Dobra, tu mam jeszcze dwie serie. Zrobię sobie wznosy kolan. Wznosy kolan. A jeszcze mógłbym robić, bo ja nie robię, wiesz, ja, ja, moja fizjonomia nie pozwala mi wyżej wziąć kolan jak tu, nie? <laughs> Po prostu, kurwa, no, fizjologia moja, fizjonomia. No to duży jestem po prostu, no. Mam, ja mam mięśnie brzucha jak napnę, już nieraz pokazywałem. Yy, tylko po prostu, no, gabaryty, nogi duże, gdzieś wysiłożenie. Po prostu, no, robię rozpięcia, spięcia i też do końca nie kładę nóg, że, że do końca, do, do prostego, do, do pionu, tylko gdzieś tu zatrzymuję, że jest cały czas ta faza rozpięcia, spięcia, nie? Wahadełko. Tak jak samo jak robisz na brzuchy, spięcia. Nie robię całych brzuchów jak kurwa w, na W F-ie na zaliczenie, tylko spięcia. Nawet Dawid Czechowicz o tym mówił. Po co robić całe brzuchy? Robisz tylko spięcia. Ja robię spięcia i ja mam mięśnie brzucha. Normalnie mam. Napnę, to widać. Nie będę teraz pokazywał, ale nieraz już gdzieś tam na zdjęciach. Oczywiście mam tutaj tłuszczyku. O, a kiedyś byłem trochę na większej masie, ale mówię, jak tutaj nawet kratę czuję jak, jak ten, przez koszulkę. Normalnie jest, jest ten kaloryfer. Zapraszam wszystkich na sklep skrzypas tube shop kropka p l. Chłopie, lepiej uważaj. Koszuleczki możecie sobie kupić albo komuś w prezencie na urodziny. Także zapraszam serdecznie na mój sklep skrzypas tube shop kropka p l.
I żebyście mi tam byli. Dobra, lecimy. Się tak mnie kusi, żeby dołożyć. W sumie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Czy będzie coś czuć, czy nie? W sensie, czy będzie kontuzja się odzywać, czy nie? O, zaraz się wszystko okaże. O, o. Cia. O. No i nie, nic nie czuć. Teraz jak wstałem, tak może gdzieś taki lekki coś, ale bo może krew doszła. Ale przy samym wyciskaniu to nie. Dziękować Bogu. Oby już się zaleczyło. Rozciąganko. No, rozciąganko. W sumie to teraz nie będę robił tego yy, francuskiego wyciskania leżąc, ponieważ została mi tylko tu jedna seria w sumie. Zrobię tą jedną serię i sobie te wyciskanie francuskie zrobię od razu z, z poręczami. I będę miał równomiernie serie rozłożone.
Oh, zarąbiste ćwiczenie z gumą, nie? Mówiłem o nim ostatnio. Dogrzewanie rotatorów, barków, yy, stawów łokciowych. To, co właśnie teraz pokazałem. Tak, potem rozszerzamy i lekko za głowę. Cały czas na rozszerzeniu. Potem tak, cały czas jak mamy to rozszerzone, wszystko jest napięte, nie? Na mięśnie głębokie. Super. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra. Lecimy z dalszymi ćwiczonkami. Yy, poręcze. Trzecia seria poręczy. A wiecie, jaki jest ten? Fajny cios. To na wątrobę wchodzi. To nie wiem, czy tu jest... Nie miejsce jest. No to tak, czekaj, z której strony jest wątroba? Z prawej czy z lewej? Nie wiem, ale takie, takie coś jest dobre. O! Się boję, żebym się nie wypierdolił i nie zahaczył o coś. O! O, krótka piętka, nie? W to miejsce. I to jest dobre, bo walczymy sobie tego, cyk, cyk, jakiś tam boksik tego, nie? I nagle pa! Szybki obrót <laughs> i zrywa się nie spodziewa, nie? <laughs> Ja czasami jak sobie boksuję, to sobie to zrobię tak z kilka razy w ciągu treningu, ale żeby tam specjalnie to szlifował, to nie. Raczej tak tylko z, z doskoku. Ale jakbym to podszlifował lepiej jeszcze, to by to fajnie. Raz normalnie gościowi to wsadziłem na, na treningu, gdzie ja w ogóle nie trenowałem tego. Tej, tej, tej obrotówki na wątrobę, nie? Ja w ogóle tego nie trenowałem. A robiliśmy na sobie jakiś sparring yy, kickboxingu, nie? Yy, I ja sobie taką obrotówkę pa, zrobiłem i, i centralnie weszło gościowi w wątrobę. Gościu taki kurwa w szoku, bo nie wiedział, że ja z takim czymś wyskoczę, nie?
Pa! O, już pompa jest. Ale jakbym tak kurwa zjechał, wam powiem, przez dziesięć kilo. Ja to mówię, mówię, ale że tam zjadę, że nie zjadę, tam waga mi się trzyma. Też tam pierdolę o tym rzucaniu wagi. Raz zjadę kilka kilo, potem znów, znów wracam do tej wagi sto dziesięć, ale tak jakbym musiał. Naprawdę bym, bym musiał, bo ja nie muszę tak naprawdę. Ani się nie szykuję nigdzie czy coś. Ale jakbym tak zjechał dziesięć kilo, albo tak poniżej stówki, i, bo mi tam siła by na pewno nie spadła. Trenując siłowo nie ma opcji, bo już to przerabiałem. Bo już mam swoją siłę, taką swoją wypracowaną. Czy ja ważę sto dziesięć, czy sto dwadzieścia, czy sto, ja zawsze będę miał taką siłę, co teraz. Uwierzcie mi. Ja, czy ważę sto dwadzieścia, czy ważę sto, mam taką samą siłę zawsze jak teraz. Chyba żebym się kurwa nakoksował zdrowo. Sterydianów przyjął. No to, no to wiadomo, że to już są inne kryteria. Ale ja się, ja się nie, ster, nie, stery, nie, nie, nie biorę sterydów. Nie, nie, sterydio, nie sterydianowuję się. Bo po co? Nie ma potrzeby. Dlatego ja tą siłę, nawet tak zjechałbym teraz dziesięć kilo, a został cały czas przy treningu siłowym, ja przy wadze dziesięć kilo mniej niż teraz i tak będę robił takimi samymi ciężarami. Po prostu, bo tu chodzi o ścięgna. O ścięgna, o siłę mięśni. Ja już mam mięśnie wypracowane. One są, są jakie są, ale to są moje. Nie to, że, że wiecie, ktoś się nastery, nastery, nasteryduje w rok, odstawi wszystko, <laughs> tak? I sześćdziesiąt procent mu spada, nie? No nie, to jest wypracowane latami. A tam sobie czasami trochę teścia podkuję, na przykład kuracja T R T, yy, odblok, odblok zrobię, to, to to jest nic. To to jest nic, bo to kurwa nie jest żadne sterydowanie się. Tak na dobrą sprawę. Sterydowanie się to jest kilka środków naraz brać, ze trzy co najmniej i testosteron w bardzo dużych ilościach. A nie jakieś tam, wiecie, T R T delikatne na, na gdzieś tam podtrzymanie po prostu yy, lepszego samopoczucia.
No, także tak to wygląda. Dlatego ja taką masę jak mam teraz, kto mnie zna, ten wie, że mam od, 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 od dekady. Nie to, że ja tak wyglądam od roku, dwóch, trzech, pięciu lat. Nawet nie od dziesięciu. Ja tak kurwa wyglądam od lat dwudziestu. Tylko że kiedyś byłem jeszcze grub, po prostu grubszy. A kto mnie zna, ten wie, że ja zawsze, zawsze miałem, i nawet jak robiłem redukcję i schodziłem poniżej stu kilo, to i tak zawsze miałem yy, tą sylwetkę. Szerokie barki, szerokie plecy. Nawet jak ważyłem dziesięć kilo mniej, robiłem redukcję, specjalnie biegałem nawet trzy razy w tygodniu, ale cały czas były ciężary to przez, przez wiele, wiele latami. Dlatego ja się nie martwię tak jak są niektórzy, że się najebali sterydów i co, te, co teraz? Tak w rok czy w dwa się najebali sterydów i teraz trzeba odstawić. I się dzieją cuda. No nie. Ja ćwiczę od dekad. Ja ćwiczę od dekad. Od dekad. No może nie od dekad, ale ćwierć wieku właśnie minęło. Dobra, robię spięcia, spięcia na brzuszki. Pa.
Oh. Na przykład niektórzy, co się nawalili szybko sterydami yy, i walili te sterydy długo, nawet jak od, o, na, biorąc pod uwagę, że odstawiają, tak? Ale trenują i tak, jeżeli nabyłeś szybko to, to i tak spadnie. Szybka bomba, szybkie spadki. Sterydy to się nie bierze, to sterydy to się bierze długofalowo. Wcale w nie w jakichś dużych dawkach. Tylko w dawkach odpowiednich dla każdego. Badania, badania, badania trzeba oczywiście robić. Sterydy nie bierze się trzy miesiące, żeby się nawalić, bo odstawiasz i, i jeszcze szybciej spadasz niż, niż wyglądałeś, zanim zacząłeś. Sterydy się bierze długofalowo, z przerwami i tak budujesz tą masę. Także nawet jak brałeś sterydy długofalowo przez dziesięć lat, w, w dawkach takich, że kontrolowałeś swój stan zdrowia i serce ci tam nie przerosło na przykład, to nawet jak odstawisz i wejdziesz tam na sobie lekką kurację T R T, to ci nic nie pospada praktycznie. Bo to i tak wypracowałeś długofalowo. Ja na przykład większe pół życia w ogóle nic nie brałem. Nie powiem, stosowałem tam kiedyś metanabol, próbowałem, omnadrenu kiedyś, ale to właśnie takie były szybkie, o, szybko coś wziąć za młodego i, od, i, od, od, i odstawiało się. I to takich przypadków było, kurwa, nawet nie na palcach jednej ręki. Ja się szczyciłem tym, że ja ćwiczę naturalnie. Z dwa, trzy razy ktoś mnie tam namówił na jakąś metanabol, na jakiś test, testosteron, ale to było dwie paczki testosteronu, to jest nic. Każdy, kto wie, że, że na cykl to trzeba mieć, kurwa, paczek i hewernaście. Także takie dwie paczki to się wzięło i, i po prostu to, to nic nawet nie dało. A metanabol to każdy próbował. Także yy, tak to wygląda. Nigdy nie byłem na żadnym cyklu sterydowym z kilku środków. Nigdy. Nigdy. Przyznaję się, przyznaję się, że na przykład testosteron yy, stosuję od jakiegoś czasu i to też tak, można powiedzieć, robię mostki, odbloki. Yy, Ale żeby się sterydować, to nie. Dlatego ja większą część życia trenowałem naturalnie. A co to jest taki lekki, te, co to jest taki testosteronik? Yy, lekko brany w kuracji T R T, nawet jeśli. Co to, co to jest takiego? Pa. Ja nawet tak ostatnio odblok robiłem dwa miesiące temu. To i tak miałem testosteron yy, w prawie, że w górnej granicy normy. Sam byłem w szoku. Mówię, kurwa, co, co to mi jeszcze nie, nie spadło mi to? Gdzie ja yy, odblok nie robiłem na, natychmiast, tylko brałem na przykład pół centymetra na tydzień. No to jest kurwa nic. To jest pół centymetra, to jest sto pięćdziesiąt miligramów na, na tydzień. Gdzie ci, co stosują koksy, to biorą nawet gram na tydzień, czyli, czyli tysiąc miligramów na tydzień. No to ja brałem sto pięćdziesiąt na, na tydzień. No to to jest kurwa nic. Dlatego ja nawet czułem, że już jestem odblokowany, bo, bo porobiłem badania, to wszystko się potwierdziło. Ale mówię, kuracja T R T to jest nawet dla chłopa, gdzie mam czterdzieści lat, okej. Dlatego ja, ja nie mam problemu z odblokowaniem się, nie? Bo ja biorę takie, takie małe, takie małe po prostu ilości, że aż kurwa kota płakał. Tego. A jeżeli jest tu jakiś ktoś, kto mi w to nie wierzy, możemy zrobić zakład o dziesięć tysięcy. Ja zrobię badania, ta osoba niech przyjedzie, ja zrobię badania, te co, ta, te co będzie potrzeba, to co ta osoba ta zażyczy na sterydy.
To tam drze dupę. Zrobię badania na środki yy, i możemy się założyć o, o dziesięć koła. Badania na sterydy, na sterydy w organizmie. O dziesięć tysięcy. Jak ktoś chce się ze mną założyć, niech, niech, niech pisze do mnie. Pojedziemy na badania, porobimy, żeby mi zrobili badania na, na sterydy w organizmie. I wtedy się przekonamy. Też jakby ktoś chciał się ze mną założyć, to zapraszam. Pozdro.